Był sobie słoń, wielki jak słoń, zwał się ten słoń Tomasz Trąbalski. Wszystko, co miał, było jak słoń, lecz straszny był, zapominalski. Słoniową miał głowę i nogi słoniowe, i kły z prawdziwej kości słoniowej, trąbę, którą wspaniale kręcił.
Wszystko słoniowe,
oprócz pamięci. Zaprosił kolegów słoni na karty.
Na wpół do czwartej.
Przychodzą, ryczą, dzień dobry, kolego.
Nikt nie odpowiada, nie ma Trąbalskiego.
Zapomniał, wyszedł, miał przyjść do państwa krokodylów. Na filiżankę wody z Nilu zapomniał. Nie przyszedł. Ma on chłopczyka i dziewczynkę, miłego słonika i śliczną słoninkę.
Bardzo kocha te swoje słonięta,
ale ich imion nie pamięta.
Synek nazywa się Biały Ząbek, Trąbek, Bąbek.
a ojciec woła Córeczce na imię po prostu a ojciec woła Grubachna,
Kachna, Wielgachna.
Nawet gdy własne imię wymawia, gdy się na przykład komuś przedstawia, często się myli.
Tomasz Trąbalski.
I mówi, jestem Tobiasz Bimbalski. Żonę ma taką,
jakby sześć żon miał.
Imię jej Bania, ale zapomniał. No i ta żona kiedyś powiada:
idź do doktora, niechaj cię zbada, niech cię wyleczy na stare lata.
Więc zaraz poszedł do adwokata, potem do szewca i do rejenta. I wszędzie mówi, że nie pamięta.
Dobrze wiedziałem, lecz zapomniałem.
Może kto z panów wie, czego chciałem. Błąka się, krąży, jest coraz później, aż do kowala trafił do kuźni. Ten chciał go podkuć, więc oprzytomniał, przypomniał sobie to, co zapomniał.
Kowal go zbadał, miechem podmuchał, zajrzał do gardła, zajrzał do ucha.
Potem opukał młotem kowalskim i mówi: wiem już, panie Trąbalski. Co dzień na głowę wody kubełek oraz na trąbie zrobić supełek i chlust go wodą, sekundę trwało i w supeł związał trąbę wspaniałą.
Pędem poleciał Tomasz do domu, żona w krzyk:
Co to? Nie mów nikomu, to dla pamięci.
O czym?
No, chciałem, co chciałeś, nie wiem, już zapomniałem.